Cześć, jak się macie? Jestem Cheeky Chimp i dzisiaj chciałem wam pokazać pierwszy odcinek serii Minecraft Blitz Survival Games. No i może bez problemu spotkamy się na pierwszej arence. Okej, arenka się zaczęła, niestety weszłem do jak się zaczynała, ale ja tu jeszcze zgarniam sobie skrzynki, mam miecz. Okej, coś tam mam, jakiś kamienny, okej, no, idzie nam fajnie, okej. Nie, nie gram na M S G żadnym, bo nie chce mi wejść. Ale zagrałbym na M S G, okej, mamy fajne itemki. No i może pójdziemy sobie na tą stronę, tam gostek szedł, ale widziałem. Ale to nic. Kurde, shaderki przeszkadzają troszeczkę, ale chyba wytrzymam. Od razu każdy raz jest śmiertelny. Dobra, klepiemy, klepiemy, klepiemy. Okej, dead, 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 no, dead, no. Spokojnie na razie. To dopiero pierwszy gostek. Nie wiem, czemu mogę jeszcze wybierać sobie klasę. Okej, wróciłem i jest tam. No, dobra, zniknął. Emerald, tutaj craftingi, może nie skrzynki takiej. Kurde. Yy, Okej, szukamy, szukamy skrzynek. Skrzynki są najważniejsze. Jest skrzynka, o mój Boże, nic nie biorę. Znaczy wziąłem to, nie wiem po co w ogóle. Czy wziąłem? <clears throat> Okej, my, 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 ja może tutaj teraz przeszukam tutaj całą tą, tą okolicę. Ponieważ okolice, w tej okolicy jak grałem, to całkiem dużo było skrzynek. O, mówię, o właśnie, żelazo. To pamiętam jeszcze jak grałem, że było całkiem dużo skrzynek kiedyś jak grałem, a teraz tak nie pamiętam dobrze gdzie. Albo przemienili zmienili te mapki, albo po prostu nie pamiętam. O, jest tam skrzynia. Mm, patyka wezmę. A nie mam patyki, dobra. Teraz sobie tutaj przejdę. Uwaga, uwaga, parkour, parkour, parkour. Fuck. Dobra. E, to ja może sobie najpierw shaderki wyłączę. Nie było, cyk. Paczki zasobów. Kurde. Okej, mogę grać teraz. Gramy, gramy. Okej, bo przynajmniej nie muli. Ale gostek. Gostek, gostek, dobra. O nie. Wykokszony z Alego sklepie. O, ale pięknie. No dobra, dobra, teraz zajmij się jedzeniem. Muszę się zająć. Zająć. Cały czas tego emeralda mam. Kurde. Skąd? Dobra. Co to żelazny? Nie, to kamienny. Boże, jak się zesrałem, że to żelazny. Nie odróżnię na tym teksturpaku trochę. Zresztą, że nie piszę kamienny miecz w ogóle. To od razu piszę miecz, jakie nazwy są. Dali. O, co, co, co za tą zbroję? Hi. No, nie lubię takich mostków.
Ta pułapka. Kurde, jak nie mogę zamknąć. Ciapek. Ciapek. Hihi. Ciapek. Ciapek. Ciapek, ciapek, ciapek. No, ciapek. Fajnie. O, cztery minuty do deathmatchu. Ja zabiłem już dwóch, dwóch graczy, więc całkiem dobrze. W ogóle nagrywam to w ogóle. Jeszcze lepiej. Ja nagrywam, a no, takie gówno w dużej skrzynce. Nie, nie wiem, czy to... Ty, to dziwne. Znaczy wy, no. Kurde, to może poukładam takie dziwne rzeczy. Ja, ja to wyrzucić, ja to tutaj złapałem. No, no, no w dupie. <laughs> Może skrzynki? O. Teraz tutaj są. No i biorę tego jabłka, bo po co? Ja gdzie mój kamień miecz? Czekaj. Mm, może to powyrzucam takie niepotrzebne rzeczy, rzeczy. O, mam dwa żelaza. I patyki. Gdzie był crafting? Nie. Jeszcze craftinga nie znajdę, nie? Fuck off. Surprise. Nie. Nie myślę, że nie będzie. Trzy minuty deathmatchu zostało. No to fajną zbrojkę ogólnie. Kurde. Sam gadałem za oknem, może nie słychać. Ale ja to dobrze słyszę i to przeszkadza. Kurde. Japa. <laughs> Gramy dalej, gramy. Skrzyneczka, skrzyneczka. Gówno w skrzyneczce, bo po co coś fajnego. O, tu byłem już, to tutaj crafting był, dobra. Nie mi żelazny mieczyk, ale przecież może zjem. Przed chwilą pisało, że trzy minuty, teraz czterdzieści sekund. Lol. A może dlatego, że ktoś kogoś zabił? Ale mi cofnęło teraz. Jak wygram tą arenkę, to będzie fajnie. To może będzie ta jedna arenka i może chyba ostatnia, wiecie. Nie chcę zbyt długo nagrywać. Tylko sobie poukładam. Cyk, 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 cyk. Do posadzenia, okej, mogę iść, albo nie. Dziewięć. O, blisko jest, dobra, to ja na razie uciekam. cztery, trzy, dobra. No raz, spokojnie. Deathmatch. Uwaga! Dwóch zostało, wygram! Wygram! Wygrałem! Nie! Nie mówcie, że wygrałem, nie? Wygrałem, zobaczcie ty! O ja! Dobra, ja się będę z wami żegnać. Cześć, na razie do następnego odcinku. Dziękuję za oglądanie. Cześć!